Witaj po aktywnej stronie granicy działania. Oto miejsce oraz czas, w którym i gdzie wszystko się dokonuje i dzieje. Oto Ty i Twoje własne decyzje. Ja i moje decyzje. I siły anielskie i archanielskie, które w tej chwili zapraszam. Aniołowie i archaniołowie, kiedykolwiek zawezwanie w rytuał moim głosem. Przybądźcie. Wzywam Was na pomnożenie czystego dobra Boga. Wzywam Was, byśmy połączyli niebo i ziemię wspólnym, doskonałym działaniem. I tak oto, przy przejściu przez bramę lwa w dniu dzisiejszym, każdy z nas dokonał własnego skoku, jak i ludzkość w swojej całkowitości, w swojej informacji dokonała zmiany. I tak oto zmiana ta, od dzisiaj znana jako miłość i moc w czynieniu, rozprzestrzenia się nami, poprzez nas i wszędzie, gdzie sięgamy. Obejmuje cały świat magią wszędzie tam, gdzie dotarliśmy choćby jednym atomem głosu. Tak oto dziś czas i miejsce odwagi jest już faktem, a ty dotychczasowo w swojej rzeczywistości nieco z boku siebie. Dziś połącz kosmos i ziemię. Dziś połącz przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, księżyc i słońce w sobie, w najpiękniejszym z możliwych wydarzeń. Wydasz siebie. Dokonaj siebie w całkowitości, w całości, w zupełności siebie. Tak oto wyraź swoją wolę. W imieniu wszystkiego, co we mnie światłem i w imieniu wszystkiego, co we mnie odwagą, pomnażam, wzmacniam i błogosławię światło i odwagę w Tobie.
I tak oto w tym miejscu, w najważniejszym ołtarzu, na którym się wydarzam, w przestrzeni i w czasie tej sytuacji dokonuje się istotność. Poczuj, jaka i która dla Ciebie. Mocą trzech czasów trzech, czar ten do tu i teraz ograniczony będzie, by nie krzywdził i nie powracał do nas więcej. Mocą trzech czasów trzech, tak niechaj będzie. Mocą trzech czasów trzech, czas ten do tu i teraz ograniczony będzie, by nie krzywdził i nie powracał do nas więcej. Mocą trzech czasów trzech, tak niechaj będzie. Mocą trzech czasów trzech, czar ten do tu i teraz ograniczony będzie, by nie krzywdził i nie powracał do nas więcej. Mocą trzech czasów trzech, tak niechaj będzie. Zasiewam błogosławieństwo i błogosławieństwo, boskość i szczęście zbierać będę. Tak oto w tym wydarzeniu, tak oto u podstaw tej energii i tak oto u jej pierwszej informacji istnieje dobro Boga. Ty zdecyduj, które z nich dla Ciebie.